A więc cześć moje białe serki, z tej strony oczywiście Pata. Jak widzicie, w dzisiejszym odcinku nie jestem sama. Jest tutaj bardzo iconic duo, mianowicie Pata i jej tata.
Hejo!
I w dzisiejszym filmie mój tata będzie reagował na K-pop.
Niesamowite.
Także, ale też co trzeba, niesamowite, zgadzam się, co trzeba nadmienić, że ty nie jesteś taki zielony, jeśli chodzi o te sprawy, gdyż masz swój ulubiony zespół, którym jest Stray Kids, tak jest.
Stray Kids.
Twoim biasem Stray Kids jest?
Changbin.
Co?
Boże!
<laughs> Chcesz mi kraść chłopaka? Jakby szanujmy się. Twoim biasem Stray Kids jest?
Christopher Bank.
Christopher Banks, zgadza się. Twoim bias wreckerem?
Hyunjin.
No i pięknie, gratulacje, świetnie ci poszło, <laughs> jestem dumna. Aha, jeszcze musimy zrobić, ogólnie mam coś takiego, że jak pstrykam, robię koreańskie serduszka i wtedy leci intro, nie? Zrobisz tak? Umiesz? 3, 4, intro! <laughs> Ale muszą być serduszka na końcu. To zrobię.
Ja.
3, 4, intro! <laughs> Świetna zabawa. Tak, więc zaczniemy sobie. Tutaj mam przygotowanego laptopa dla ciebie. Zaczniemy od twojego ubendu tak zwanego, mianowicie od Stray Kids. Pokażę ci teledysk, którego myślę, że jeszcze nie widziałeś. To jakieś komentarze może? Coś ci się podoba?
Niezły synchro.
Niezłe synchro, no to synchro mają akurat kozackie.
Mhm. Niezły synchro, no.
Oni są chyba w top 10 w ogóle najbardziej zsynchronizowanych grup. Ale na pierwszym miejscu jest Seventeen, który też ci później pokażę.
Widziałem, mhm.
No zresztą ci pokazywałam już.
Widziałem. A no fajnie się chłopaki ruszają.
Proste. No, twój bias na środku, imiennik.
No. Dokładnie. Mm. Krzychu.
Krzychu. No. I teraz słuchaj, bo zaraz wjeżdża Chongbok, zaraz wjeżdża twój dzień, zaraz się zaczyna jazda.
Widzę, że chłopak wymiata.
No proste. No, ogólnie tak się prezentuje Easy od Stray Kids.
No, bardzo fajne. To jest kawałek taki, powiedziałbym, troszkę spokojniejszy jak na Stray Kids. Wolę bardziej te takie typu Side Effect.
Mhm.
Całkiem spoko. Mhm.
Teraz zapuszczę ci najbardziej popularny girls band K-popowy, czyli Blackpink.
Super. <laughs>
<laughs> Tam mam z nimi plakat nawet, ten czerwony. Ten na samej górze. Kill This Love.
O, więcej słyszałem o Red Velvet.
No bo Red Velvet to jest mój ulubiony girls.
Cztery tylko?
4. Lisa, czyli główna tancerka i raperka.
Fajna. Całkiem przyjemna.
<laughs> Całkiem przyjemna.
No.
Ale teledysk jest bardzo ładny, nie?
Nie, fajno, profesjonalnie zrobiony, no. Czad.
O, i to jest Rose.
A muzyczka też fajna, fajnie wpada w ucho od razu tego, no.
No, no nie?
Dość chyba mają tego głosiki nienaganne, no. Jak oni się nazywają?
Blackpink.
Aha.
I to jest Jisoo, czyli moja biaska. Look at her, widzisz, jaka jest piękna?
Aha.
Jest przepiękna.
No, nawet podobna do ciebie.
<laughs> No oczywiście! 1 do 1.
<laughs> To był żarcik, nie?
I Jennie, mimo iż tutaj jest wokalistką, to rapować też umie.
O, T-34. Stary rosyjski czołg. No widzisz, nie wiedziałeś tego.
No nie wiedziałam tego, zaimponowałeś mi teraz.
No.
A bo tu jeszcze są tak zwane dance breaki. U Stray Kids też ci to pokazywałam parę razy, ale u Stray Kids jakby rzadziej to występuje. Znaczy rzadziej ci pokazywałam w każdym razie. Ale dance break to jest po prostu moment, w którym one w ogóle nie śpiewają, tylko tańczą, nie? Tak jak sama nazwa mówi, dance break, przerwa na taniec, nie?
Aha. No.
Więc zaraz zobaczysz dance break w teledysku Blackpink.
To właśnie.
Mhm.
Mhm. No i ekstra.
No. No, także mówisz, że zostałeś Blink teraz w tym momencie?
No, fajnie, fajne, fajne dziewczyny, bardzo fajne. Mhm.
No, Blackpink są najpopularniejszym k-popowym girls bandem na ten moment, wydaje mi się.
Tak?
Tak, no.
Mhm.
Wracając do boys bandów, to BTS też znasz bardzo dobrze, no ale ten filmik nie miałby sensu, gdybyś nie zareagował do jakiejś piosenki BTS.
Mhm.
Za czasów, gdy byłam bardzo dużą ARMY, no to u mnie BTS szło dosłownie 24 na dobę i tylko BTS było słychać z mojego pokoju, więc nawet jeśli nigdy nie słuchałeś stricte tej piosenki, to wydaje mi się, że będziesz ją kojarzył po prostu z tego, że ja jej słucham.
Mm.
Ale tak czy siak, sprawdźmy.
Dobra, sprawdźmy.
Ona jest bodajże z 2016 roku.
Ja jestem strasznie osłuchany Dynamite, no bo to już na wszystkich stacjach lecieli, we wszystkich, wiesz, krajach w Europie to leciało nagminnie.
Tak. No, ale szczerze to nawet mi się odrobinkę już Dynamite przejadło.
No.
Ale dlatego są też na szczęście inne piosenki.
No jaki teledysk kozacki.
No nie?
No.
No to na prowadzeniu oczywiście twój drugi zięciu, czyli Jungkook.
No, spoko jest też, jasne, nadaje się.
Proste.
No. <laughs> Co?
Namjoon na środku. Lider.
Nie słyszałem tego chyba.
No poczekasz do refrenu, może po refrenie skojarzysz. Ale jak nie, to może ci się spodoba właśnie.
Już się mi podoba.
Tak? To dobrze.
Nie, dość takie rytmy właśnie takie, co ja wolę.
Mhm.
No i BTS to widać, że są profesjonalnie zrobieni, to jest rzeczywiście tutaj nie ma ten.
No.
Nie ma lipy.
A to jest, no proste. A to jest 2016 rok jeszcze.
Tak?
No.
A.
Ale ogólnie Not Today to jest dosyć iconic teledysk, wydaje mi się. Też Talę wkręciłam w K-pop dzięki tej piosence.
Dzięki tej to teraz leci?
Tak.
Aha. <laughs>
Na Not Today. Ale w ogóle mam wrażenie, że K-pop też.
Ale BTS w sumie jest nadal takim jakby absolutnym liderem w promowaniu K-popu, no nie?
Zdecydowanie. Tak.
A słuchaj, a Stray Kids w tym momencie jak oni się...
Stray Kids się bardzo rozwinęli w ostatnim czasie. Im dosłownie w przeciągu pół roku przybyło chyba kilka milionów na Instagramie i to milionów dosłownie.
No dobrze, bo to jest mój zespół.
No i dokładnie, proste. Ale wydaje mi się, że K-pop też jakby teraz trochę bardziej w ogóle rozgłośnił, ale samą ideę girls bandów i boys bandów.
Mam...
Bo znasz jakieś, nie wiem, westernowe boys bandy albo girls bandy, no było One Direction, nie?
Aha. No.
Albo nie wiem, Little Mix to jest girls band, no ale to są dwa, trzy, cztery.
Albo Take That za moich czasów.
No, czy jakieś, nie wiem, Tokio Hotel, czy inne tego typu. Wiesz, jak byli jacyś, nie wiem, Beatlesi, Backstreet Boys i tak dalej, to może trochę mylę jakby ery czasowe, ale mówię, że chodzi mi o to, że była taka długa przerwa, w której artyści w stylu boys bandy czy girls bandy w ogóle się nie wybijali, nie?
Jeszcze wcześniej. No, trochę. Masz rację, to absolutnie, że teraz jakby K-pop właśnie tylko tymi girls i boys bandami rozdaje karty, bo rzeczywiście tak jak mówisz, w innym tego to trochę od tego się odeszło. Oni są już starzy.
Albo też, no, starzy są już bardzo, już niektóre młodsze od nich zespoły już disbandują, w sensie się rozpadają, nie?
A. No.
A tu BTS się trzyma, no ale wydaje mi się, że jakby BTS się miało teraz rozpaść w tym momencie, to to by była najgorsza rzecz, którą mogliby zrobić.
Trzyma, no. Nie no, oni mają teraz, wiesz, swoje największe chyba momenty zwroty, nie?
Tak, ale właśnie jakby wiesz, nie tylko dlatego, że dla mnie jako armii po prostu byłoby mi bardzo przykro, gdyby się rozpadli, tak czysto, prosto mówiąc, ale też ze względu na to właśnie, że BTS, oni nie przestają zdobywać popularności. Odkąd ja ich słucham, oni pną się tylko wyżej i wyżej. I jak mi się wydaje, że oni już bardziej popularni być nie mogą, to wygrywają Grammy albo nie wiem, Tego typu rzeczy, nie? Oni dosłownie zmieniają historię, oni piszą historię, zmieniają świat.
Zaskakują cię nieustannie.
Dokładnie tak, a znam ich już szmat czasu, no znamy się jak łyse konie z BTS.
No. Dokładnie, jak tu klipy z 16 idą, no to...
I tutaj nutka od G-Idle.
Ilu jest dziewczyn w składzie?
6. Flex, bo ten album nawet posiadam. No, kozacki. A patrz na to.
Wow, no trzeba. No fajny, skąd masz?
Kozacki, nie? No kupiłam sobie.
<laughs> Skąd miałaś hajs?
Nie no, ukradłam.
<laughs> Chyba mi.
No, proste. I laska w czarnych włosach, którą mam też tam na plakacie.
A ta?
Mhm. To jest Soyeon i ona jest liderką G-Idle i jest też producentką i produkuje, wydaje mi się, że 90% ich piosenek i tą też produkowała.
Aha, no. Aha. A to widzę, że ty tu masz wszystko na plakatach też.
Tak, no ulubione zespoły mam wszystkie na ścianie.
<laughs>
No, tak się to prezentuje mniej więcej.
G-Idol.
G-Idle, tak jest.
Aha, G-Idol.
No. Ale byłeś blisko. Ale w sumie to o to chodzi, bo idol jest od słowa idol, więc idol, więc... No. Ostatni zespół, na który chcę, żebyś zareagował, no to na Seventeen.
Aha. A to ci, co mają najlepsze ten synchro.
Tak, najlepsze synchro.
No to oni mają kosmiczne, no widziałem to.
No. I to jest też prawdopodobnie największy zespół, na jaki będziesz reagować, bo na NCT nie reagujemy, chyba że chcesz. To mogę ci jeszcze pokazać potem NCT, bo Seventeen, proste.
Daj na razie 17.
Bo NCT ma na przykład 23 członków.
No. Coś ty.
Ale to nie jest tak, że wszyscy naraz występują. Znaczy czasem, <laughs> cała klasa i rzeczywiście.
Chyba cała klasa. <laughs>
Czasem, bardzo rzadko, ale zdarzają się, że jest cała 23, choć też nie chcę się wygłupić, bo nie znam się za bardzo na NCT, ale tak mi się wydaje. Ale w NCT są głównie jakby unity. Jest NCT 127, NCT U, NCT Dream, jest też WayV, które się składa na przykład tylko z chińskich członków NCT. No, także NCT jest dosyć skomplikowane i ja sama tego nie ogarniam, więc na pewno nie będę tobie tłumaczyć, ale na razie Seventeen.
Ale w tym NCT jak wiesz, jeden się rozchoruje, to ma go kto zastąpić, nie?
<laughs> No niby tak.
To liczyłem, że więcej synchro właśnie w tym, a mało, mało synchronicznych właśnie tutaj układów.
No to, no bo to właśnie wiesz, no teledysk, a nie...
No.
Ale mogę ci pokazać jakiś występ na żywo.
A ja liczyłem właśnie, wiesz, że coś będzie takiego właśnie, jak ostatnio, jakieś przyspieszenia, zwolnienia. Jeszcze dalej. O, daj tu, no.
Mhm. Dobra, dobra.
O, ładnie pompuje.
Ładnie pompuj. <laughs> Baksu!
여기 누가 없어. 버논이 없네. 버논이 없어?
또 어디 갔어 얘? 전화해봐, 전화.
Jednego chyba brakuje. A, no właśnie.
<laughs> Liczyłeś?
Policzyłem, że no, że w ich 12 się co jest grane.
<laughs>
Nie myliłem się.
No dobrze, a ja nawet nie liczyłam.
No. <laughs> Robię bekę z gościa.
17. No wygląda to dosyć satysfakcjonująco, musisz przyznać, no.
Raczej, no, fajnie, fajnie, no. No. Widać, że muszą to długo trenować.
No.
No, to jest tak dopracowane. No.
Ale oni też już trochę są w K-popie. Nie wiem, czy tyle ile BTS, czy dłużej, czy krócej, ale też wiem, że parę lat dobrych.
Tak?
Wydaje mi się, że krócej troszkę niż BTS.
Aha.
Ale nie jestem pewna, szczerze, więc przepraszam, jeśli tutaj jakieś stanerki Seventeen, proszę mnie poprawić w komentarzu. Ale sama pewnie sprawdzę i tak po filmie.
No, ale powiem ci, że właśnie w układach w tańcu chyba są najlepsi.
No.
No to jednak widać.
To nawet przez komputer, jak jest liczone, jakie zespoły są najbardziej synchronizowane, to Seventeen są na pierwszym miejscu.
No. No.
A widzisz, jak jest Woozi malutki.
<laughs> Rzeczywiście, no. <laughs> No.
No.
Teraz zwróciłem uwagę.
Jeszcze pozostali są w miarę wysocy, więc to jeszcze bardziej się rzuca w oczy.
No.
No nawet skaczą w synchronie.
No, świetnie, świetnie.
No.
Mhm. No, fan nader.
Dobra. No to na koniec, jak jeszcze wspomniałam o nich, no to też muszę ci pokazać, bo NCT 127 miało comeback niedawno z piosenką, która się nazywa Gimme Gimme i to jest tak dobra piosenka.
No.
Stalą się tak zachwycamy nią, że sam oceń.
Ale generalnie piosenka się wam podoba, czy...
Piosenka.
Aha.
Bo ja na przykład członków NCT jeszcze nie wszystkich ogarniam.
No, raczej jak jest ich 23, no.
No, ale i tak sporo już ogarniam. To jest na przykład Taeyong, ich lider, jeśli się nie mylę.
Aha.
<laughs> Ale będzie miła, jak się pomylę, ale nie, tak mi się wydaje. A to jest chyba Jaehyun. No i Marek Mostowiak, proszę państwa.
Aha.
Gościu się Mark nazywa, więc polskie fanki na niego mówią Marek po prostu, nie?
Aha.
Tak jak Krzychu jest Krzychu. Ale przejścia w tym teledysku są ekstra. No, Johnny z Arizony. No, Johnny z Arizony to jest ikona, ikona, proszę państwa.
Aha.
A tu jeszcze nie ma żadnego biasa?
Nie, bo nie znam jeszcze wszystkich, no to głupio by było wybierać.
Mhm. Mhm.
A nie powiem, Marek i Johnny mi trochę imponują.
Aha, na razie.
Zresztą Taeyong to samo.
Aha.
I Jaehyun też.
<laughs> Na razie tych, co znasz, ci spoko imponują ci, dobra.
Na razie tych, co znam, spokojnie mogliby być moimi biasami.
No.
Ale to znaczy, że może być tylko lepiej. Ja czekam, aż który się wybije, wiesz. Bo to nie ty wybierasz biasa, to bias wybiera ciebie.
Aha.
Tak jest, taka jest zasada.
Mhm. Nie no, prezentują się ekstra, fajnie wyglądają.
No. I ten teledysk jest przekozacki, nie?
No fajnie, fajnie.
Te przejścia są dla mnie sztosik po prostu. Dobra. Myślę, że to będzie na tyle.
No.
Jak ogólnie wrażenia o wszystkich, co dzisiaj zobaczyłaś?
Wiesz co, no ten, odnośnie tych Seventeen, no to tak jak mówię, oni mi się głównie podobają z densowania, nie?
Seventeen? No.
No synchro mają naprawdę i widać, że tutaj są najlepsi, bo te ruchy mają naprawdę płynne bardzo i to jest takie wszystko, fajnie się na to patrzy, nie?
Mhm.
No.
No, strasznie satysfakcjonujące do oglądania.
No fajnie, fajnie, no. Trzeba by było, wiesz, ta grupa teraz, ta nowa, znaczy nowa dla mnie, nie? Ten E70, NCT, no to tak mi trzeba było posłuchać trochę kawałków, bo nic z tego, no ale mówię, no BTS tak samo, no widać, że dlaczego są najlepsi, nie?
Mhm. NCT. Mhm. No. No.
No
A girls bandy? Jak ci się podobały?
bardzo fajne, zespoły bardzo fajne, no tak.
Bardzo fajne. No. Któryś ci najbardziej zaimponował?
Wiesz co, no to jest za mało, bo ja nie znałem ich po chwili takiej, wiesz, spojrzenia na teledysk, to trudno mi jest powiedzieć, żeby kogoś wyróżniać.
Mhm.
Na razie dziewczyny fajnie, fajnie ten się słuchało, no i trzeba byłoby się bardziej w to kręcić. Ja tak bardziej zostaję na razie, wiesz, przy Stray Kids jest...
Mhm.
A w ogóle jak sytuacja ze Stray Kids obecnie wygląda z tymi problemami, co tam były, wiesz, z zawieszeniem i tym podobne?
Ze Stray Kids to wiesz co? No to jest w ogóle... To, co się dzieje ze Stray Kids, to jest zdecydowanie rozmowa na po prostu na dłużej.
Aha.
Z drugiej strony są też głupie. Właśnie! Zapomniałam! Miał być bonus! Miałeś reagować jeszcze, skoro mowa o JYP teraz, na samego JYP, czyli szefa, powiedzmy, wytwórni JYP, gdyż on też tworzy muzykę.
<laughs>
Jestem pewna, że ci się spodoba. To jest największy crusher po prostu.
Znaczy on śpiewanie.
Śpiewa. Śpiewa, tańczy, wszystko robi.
Wow.
No. Także popisz się, starcze.
<laughs>
JYP to jest największy crush każdej k-popowej fanki. To nie jest JYP, taki spoiler.
No, domyśliłem się.
To jest Sunmi, solistka, która też kiedyś była pod jego wytwórnią, ale już nie jest.
Aha.
Ciekawe dlaczego, nie?
Aha.
To jest JYP? A. <laughs> Troszkę inny.
Troszeczkę, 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 no Jungkooka nie przypomina za bardzo.
No, no.
Czy tam Hyunjina.
Lepiej chyba, żeby produkował, nie?
No zdecydowanie, żeby się zajął swoimi artystami chyba, nie?
No.
Ale no hate.
No. O.
To jest... <laughs> No dobrze powiedziane. To jest przykład człowieka, który... Czekaj, posłuchajmy muzyczki.
10 lat temu?
Ale sama nutka nie jest taka zła nawet. On produkuje bardzo dobre piosenki i jak na przykład jak poprawia swoim artystom piosenki, żeby brzmiały lepiej, to też moim zdaniem brzmią rzeczywiście lepiej, no ale sam ma pewne wątpliwości, no. No, dobra. Więc to wszystko, co przygotowałam.
Aha.
Jak Ci się podobał udział w odcinku?
Spoko.
Spoko. Jeśli Wam się podobał udział mojego taty w odcinku, to zostawiajcie koniecznie łapki w górę.
Spoko.
Łapki w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie mój kanał tam na dole. Dokładnie tak. Jeśli chcecie też więcej filmików z moim tatą, to dajcie znać w komentarzu. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego buźka.
Mam nadzieję, że się jeszcze pojawi.
No, ja też mam taką nadzieję. Świetnie Ci poszło. Gratulacje.